Cześć!
Witajcie na kanale, na kanale Świat Fantazji. Dzisiaj pokażę Wam
Żywienie Tofika.
Góry. Przepraszam za te hałasy, ale Tofik wziął się za szukanie misek i poidła, ponieważ wymieniałam mu żwirek i no.
Ale to nie
O tym film i dzisiaj pokażę Wam żywienie Tofika i nałożymy mu do misek.
Pierwszą rzeczą jest to poidło, które ja używam do poidła wody z kranu, bo tak mi jest najłatwiej po prostu.
Dobra, tutaj mam miseczki. To jest miseczka na mokry pokarm, a to na suchy. Najpierw damy mokry, więc tak, ja mam akurat tutaj w takiej doniczce, nazbierałam mu na dworzu trawę i dałam mokrego jedzenia. Ogórek, jabłuszko, papryka, seler, pietruszka i marchew. Niestety są to kupione warzywa i owoce, ale niedługo będę miała swoje warzywka, więc Tofik będzie miał chyba lepiej.
Miseczka na mokre jedzenie już jest ok, to po prostu mu sypię na ściółkę. Jeszcze dam mu trochę siana w domek, ale to później. Więc tak, tutaj mam różne, tutaj mam różne takie przysmaki, na przykład jak płatki kukurydziane, sól, marchewki lub kolbę, którą nie zjadł do końca, i śliwki suszone. Tutaj mamy zioła uzupełniające dla świnki morskiej. Kupiłam je za pięć dziewięćdziesiąt w Zobajce. I taki jest skład.
Marchewki suszone, które sama robiłam. To jest, są płatki owsa.
I po pudełku na karmie łuskany słonecznik.
Dobra, więc do miski najpierw wsypię zioła uzupełniające. Ok, ja wsypałam tyle. Teraz dodam płatki owsiane. Teraz dodam słonecznik łuskany. Teraz dodam dwie marcheweczki. Dodam także płatki buraczane, jednego płatka buraczanego, trzy granulaty witaminowe, kolbę, którą Tofik nie zjadł, jedną tą marcheweczkę pokruszoną, dwa płatki kukurydziane i jedną śliwkę suszoną.
Tutaj jest toficzek, w środku dam mu teraz siano i położę miski. Ja już mu nałożyłam i Tofik od razu się schował do siana. Teraz miski i tutaj dam trawę.
Ok, wszystko już jest, Tofik zjadł siano. Tak, tak. Dobra. Tak, tak, tak. No, wcześniej to trawę, żeby no.